W jaki sposób można przeczytać taki schemat? Zobaczcie, faza pierwsza, prawda? Co ona nam robi? Idzie nam tu, wpada na różnicówkę, różnicówka sobie robi brrr, miesza to wszystko, mierzy i pilnuje. Idzie nam faza dalej, faza nam przechodzi na tego S-a, tutaj, prawda? Dalej, co nam się dzieje? Ta faza musi być podane na styk, ten na dole, który nam albo zwiera, albo rozwiera. Dodatkowo dalej, tutaj, jak macie pokazane, mamy zasilonego, bo to tu jest zasilenie tego naszego bistabilnego oraz zasileniem sterujemy cały czas fazą, prawda? Bo lecimy po fazie. Oraz faza wchodzi nam na P2. Co dalej się z tą fazą dzieje? Ta faza sobie idzie tu na łącznik schodowy, ten, do którego zaraz dojdziemy. Ale zobaczcie cały ten ambaras, że ta faza jest przekazana na łącznik ten dzwonkowy, prawda, jeden i drugi, ale przechodzi nam sobie dalej i wchodzi nam z powrotem do naszego bistabilnego. Czyli podaje nam impuls, który robi nam albo zwarcie, albo rozwarcie, prawda? Tak to wszystko działa. I teraz co dalej? Mamy puszczoną tą fazę na ten łącznik schodowy i teraz jeśli mamy go w tej pozycji, czyli 2, 3 mamy tu i tu połączone, wtedy nam działają te włączniki, jeden i drugi, i wszystko jest ok. Prawda? Jeśli mamy w pozycji 2 i 1, czyli tej pozycji tutaj zwarte, ten łącznik automatycznie nie ma fazy, więc on nie będzie nam działał. I w takim układzie zaświecą nam się te dwie lampki od razu, a działał będzie nam tylko i wyłącznie ten łącznik. No i tak. Tutaj mamy dodatkowo tą żarówkę wpiętą, ale ona jest tak samo wpięta jak ta nasza tutaj, więc ona będzie... Poczekajcie, jaki ona ma numerek? L1, czyli ta będzie świeciła tak samo jak ta, w tym samym momencie. L2, L3. Te będą świeciły tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ten zestyk włącznika schodowego będzie w pozycji 2-1, czyli tu.